Zobaczyłem twój statek.
Anakin.
Już dobrze. Co ty tu robisz?
Martwiłam się o ciebie. Obi-Wan opowiedział mi straszne rzeczy.
Jakie rzeczy?
Powiedział, że zwróciłeś się ku ciemnej stronie, że zabiłeś adeptów.
Obi-Wan chce nastawić cię przeciwko mnie.
Zależy mu na nas.
Nas?
On wie. Chce ci pomóc. Anakin, ja chcę tylko twojej miłości.
Miłość cię nie uratuje, Padme. Tylko moja nowa potęga to zrobi.
Za jaką cenę? Jesteś dobrym człowiekiem, nie rób tego.
Nie stracę cię, jak straciłem matkę. Staję się tak potężny, że żaden Jedi nie mógłby o tym marzyć. Robię to dla ciebie, by cię chronić.
Wyjedź ze mną. Pomóż mi wychować dziecko. Zostaw wszystko inne za sobą, póki jeszcze możemy.
Nie rozumiesz? Nie musimy uciekać już więcej. Sprowadziłem pokój na Republikę. Jestem potężniejszy niż kanclerz, a nawet mogę go obalić. I razem ty i ja możemy rządzić galaktyką. Sprawić, że wszystko będzie jak chcemy.
Nie wierzę w to, co słyszę. Obi-Wan miał rację. Zmieniłeś się.
Nie chcę więcej słyszeć o Obi-Wanie. Jedi zwrócili się przeciwko mnie. Ty lepiej tego nie rób.
Ja cię nie poznaję. Anakin, łamiesz mi serce. Podążasz ścieżką, którą ja nie mogę iść.
Z powodu Obi-Wana?
Z powodu tego, co zrobiłeś. Co planujesz zrobić. Stój! Zatrzymaj się, wróć! Kocham cię!
Kłamiesz!
Nie!
Byłaś z nim! Przywiozłaś go tu, żeby mnie zabił!
Nie!
Puść ją, Anakin!
Anakin!
Puść ją już!
Ty ją nastawiłeś przeciw mnie!
Mylisz się, sam to zrobiłeś!
Nie odbierzesz mi jej!
Twój gniew i żądza mocy już to za ciebie zrobiły.
Pozwoliłeś temu Lordowi Ciemności wypaczać umysł, aż stałeś się dokładnie tym, co przysięgałeś zniszczyć.
Nie pouczaj mnie, Obi-Wan. Widzę dobrze kłamstwa Jedi. Ja nie lękam się ciemnej strony jak ty. Sprowadziłem pokój, sprawiedliwość, bezpieczeństwo i wolność na moje nowe imperium.
Twoje nowe imperium?
Nie zmuszaj mnie, bym cię zabił.
Anakin, jestem lojalny Republice, naszej demokracji!
Jeśli nie jesteś ze mną, jesteś moim wrogiem.
Tylko Sith przemawia w ten sposób. Ja zrobię, co muszę.
Możesz spróbować.